Ja wcześniej chciałem nic mówić, ale taka jest prawda, że Pan Jezus ratuje mnie przed czarną dziurą. Tylko On potrafi mnie uratować przed czarną dziurą. Czarna dziura mnie nie wciągnie i nie będzie wielkiego karła, olbrzyma czerwonego ze słońca zrobionej kuli ognistej apokalipsy, jeźdźców apokalipsy na koniach przyjechali, kurwa, i tutaj dziurę wprowadzili, kurwa. Co to, kurwa, czarnej dziury porobili, kurwa. Tutaj u mnie za stodołą, za lasem, kurwa, wszędzie czarna dziura, kurwa. Co się, kurwa, dzieje, ty ja pierdolę, kurwa.